I od dzisiaj kolejne nasze spotkanie z księdzem Ronaldem. Właśnie chciałem przedłużyć naszą rozmowę na konto dzisiejszych mediów społecznościowych, w których ksiądz Ronald aktywnie uczestniczy. Mało tego, zawdzięczając dobrym ludziom, których chyba wspomnisz, otrzymałeś kamerę, teraz zainstalowałeś i każdą niedzielę jest piękna, ładna transmisja mszy świętej z dużego, z dużej wyspy, z Didżasalisa.
Tak, prawidłowo. To znaczy, mamy tam taką kaplicę, w której są dosyć dobre warunki, bo jest i ogrzewanie, oświetlenie, jest, jest internet, więc wpadliśmy na pomysł, kiedy zrobiliśmy dosyć, dosyć niezłe nagłośnienie, żeby po prostu za pomocą technologii łączyć więcej katolików niż ci, którzy, którzy przychodzą. Do nas przychodzi gdzieś trzydziestu czterech ludzi, czterdziestu, chociaż w kaplicy nawet osiemdziesiąt może się pomieścić. Natomiast dobra kamera, dobre, dobre nagłośnienie, transmisja pozwala po prostu dla wielu parafian, którzy nie mogą przyjść, bo są chorzy ludzie, bo są starzy ludzie. Ale teraz jest taki świat, że co trzecia staruszka ma e, znaczy komputer e, planszetowy, ma, te, ma telefon smart i faktycznie nawet i telewizory są z, z programem YouTube, gdzie można sobie spokojnie wejść na nasz kanał i oglądać transmisję. To jest możliwość wysłuchać Słowo Boże, wysłuchać kazania, uczestniczyć duchowo we mszy świętej. I co jest bardzo fajne, słyszeć ogłoszenie, że potem mi nie zarzucą, że czegoś nie dosłyszeli, albo za szybko było powiedziane, bo można sobie odkręcić, posłuchać kilka razy i wiedzieć, co dzieje się w parafii. <laughs>
No i też wspaniała też okazja dla tych emigrantów, którzy kiedyś jeszcze przed wojną wyjechali do Stanów Zjednoczonych, do Kanady, do Australii. Teraz można im, ich przodkom podłączyć się do transmisji i uczestniczyć we mszy świętej tam, skąd pochodzą ich dziadkowie.
Tak, i transmisja pozwala jeszcze, e, powiedzmy, ta transmisja jest zapisywana, czyli można sobie obejrzeć, odkręcić nawet po jakimś czasie i, i posłuchać kazania, ogłoszeń, nawet no, poczuć tę atmosferę w naszej kaplicy. I myślę, że to jest taka całkiem, całkiem dobra sprawa. A mój organista to ma teraz takie potrójne zajęcie, bo on jest nie tylko organistą, on jest jeszcze takim i, i operatorem, i nawet na żywo widzi w, w komputerze, ile osób uczestniczy w transmisji, nawet może na komentarze odpowiadać.
Czyli, czy, czyli nawet taka a, hazard rozpoczyna się taki, żeby jakby, jakby zachęcić więcej może.
<laughs> No, faktycznie jeden z papieży powiedział, że y, trzeba korzystać y, z techniki, którą człowiek y, wymyślił i, i, i sporządził do dobrych celów, do głoszenia Ewangelii, więc my idziemy za tym wezwaniem i, i co posiadamy, z tego próbujemy robić takie duchowe dobro.
Czyli z tego wnioskujemy, że technologie są dobre, tylko że teraz kwestia, czy większość ludzi dobrych z nich korzysta, czy większość ludzi niedobrych z nich korzysta.
Tak.
I tak później składa się takie zdanie o tym, że internet niesie tylko same zło. A tak naprawdę wystarczy, że dobrzy ludzie wezmą się do tego internetu, zaczną działać, pracować.
Mhm. Powiedziałbym tak, i technologia to jest takie pewne narzędzie, które posiada pewną moc i im bardziej doskonała jest ta technologia, tym większa jest jej moc, ale samo w sobie ona jest taka neutralna, czyli bardzo dużo zależy od duchowego rozwoju człowieka. Dlatego my dzisiaj musimy zastanowić się, że jest dobrze, że potrafimy zrobić jakiegoś tam robota, który tobie będzie chodził i krzątał się w kuchni, ale jest nie mniej ważne pytanie, czy ten ktoś, kto będzie nim sterował, a za tym zawsze kryje się też człowiek, czy będzie miał też taki no, rozwinięty umysł i w kwestii wiary rozwinięte serce, nie? Bo tak jak jest w tym przykładzie, że tą samą ręką można objąć, gładzić, błogosławić, ale z tą samą ręką można i uderzyć, i przeklinać, i różne kombinacje pokazywać. Wszystko zależy od to, kto do czego to się użyje. Tak samo i z technologią. Jej nie trzeba bać się, ale, ale trzeba wzrastać w miłości, bo im większa moc, tym większa jest odpowiedzialność za to. Więc za technologię jesteśmy odpowiedzialni, do czego ich wykorzystamy.
No co, spotkamy się w następnym odcinku. Wymyślę znowu ciekawe jakieś pytanie, także porozważamy.
<laughs> Pozdrowienia wszystkim. Pozdrowienia.